W aresztach PRL-u to siedziałem ładne kilka razy. Czasami 24 godziny, czasami 6 miesięcy, prawda, różnie to bywało. Takie zabawne scenki. Kiedyś mnie zamknięto z literaturą gdzieś tam na tym, siedziałem na Wilczej w komisariacie. Zresztą parę dni temu zresztą byłem <laughs> w innych sprawach, ale siedziałem w komisariacie, tak zwany dołek, nie? Tam człowiek siedzi. No i wzięto mnie do tramwaju, taka przejściowa cela, dość duża. Gdzieś mi pod wieczór tam się zapełniła, było tam ze 40 osób. Mówią, a ty jesteś magister, to ciebie nie wezmą. Rzeczywiście resztę odwieziono do aresztu na Gęsiówkę. Ja zostałem sam. I odprowadzono mnie do samotnej celi. Leżę sobie królewsko na dwóch materacach, które położyłem jeden na drugim, sobie grzecznie śpię. A tutaj gdzieś koło drugiej, trzeciej w nocy otwierają się drzwi, wrzucają nowego faceta. Patrzę, mój kolega z Polskiego Towarzystwa Cybernetycznego. No, trudno, żeby w jednej celi spotkać dwóch ludzi cybernetyków dodatki z Warszawy. Więc co pan tu robi, panie doktorze? No, on mówi, wie pan, szedłem sobie ulicą i nagle coś mi wpadło na głowę. No, nie mogłem się tego powiedzieć, kopałem to, żeby to spadło mi z głowy. No i wreszcie jak to skopałem, to patrzę, a to flaga sowiecka. A przede mną stoi dwóch milicjantów. I mówią, czemu pan tę flagę kopie? No mówi, spadła mi na głowę, to chciałem skopać, żeby nie tego. A gdzie panu spadła? Na placu Unii Lubelskiej. A byliśmy już na placu na Rozdrożu. <laughs> Kopał tę flagę bardzo starannie. <laughs> Nie wiem, co się z nim potem stało, <laughs> ale taka bardzo zabawna historyjka z tego. W poważniejsze sprawy, takie gdzie siedziałem, to na Rakowieckiej w Warszawie. Pomijam internowanie, ale internowanie to żadne, to czysta, czysta przyjemność. Utyłem potwornie, bo to kościół tam dawał jakieś żarcie, prawda, donosił. Donosił. Pamiętam, kiedyś dostaliśmy, wszyscy dostaliśmy w męskim więzieniu przecież, dostaliśmy ogromną ilość waty i podpastek od austriackiego Czerwonego Krzyża. Jak w niedzielę było widzenie, to wszyscy szli z wielkimi pakami, żeby rodzinom dawać pomarańcze, się dawało rodzinom, bo myśmy mieli pomarańcze ze zrzutu z zagranicy. I się to brało i oddawało rodzinom, <laughs> czyli że nie rodziny nam paczki przynosiły, <laughs> tylko myśmy dawali paczki rodzinom. Także internat to była czysta przyjemność, prawda, nawet pisałem wtedy książki, które przemycało się i potem moje wydawnictwo je wydawało, <laughs> jak ja siedziałem internowany. Także to potem była no, luksusowa pobyt na koszt podatnika. Pamiętam, tam nam dali kapusiów do celi, kryminalistów. W każdej celi był jeden kapuś. No i u nas taki pan Zdzisio siedział. I Zdzisio idzie na widzenie z matką. Stary recydywista, Złodziej, włamywacz. No i idzie, pali papierosa. Matka mówi: Zdzisiu, przecież tu więzienie, tu nie wolno palić. Nie, tu jest internat, wolno palić. Matka powiedziała: tak, to ja wychodzę, nie będę z tobą rozmawiał. I wyszła z więzienia, bo w więzieniu ma być porządek, nie można palić. <laughs> Oburzona była. No, także to była sama frajda taka interna. No, ale niestety ten nadmiar żywności i brak kobiet spowodował, że mi brzuszek urósł. Do tej pory chyba nie zgubiłem. Natomiast siedzenie na Rakowieckiej, no to było niekoniecznie przyjemne. No, tym bardziej, że ja się nie chciałem niektórym absurdalnym rygorom podporządkowywać, więc mnie skazywali na kabaryny, prawda, na samotne karcery i tak dalej. Że no, niezbyt często. Niezbyt często, ale zdarzało mi się. No, trudno, no, takie są koszty, nie? Życia normalnego. Wtedy to były niezbyt takie czasy tego, no, do jedzenia był no, pyszny chleb. Rakowieckiej, ten piękny więźniowie, świeżutki był. Do tego maleńka kostka margaryny, maleńka kostka dżemu, marmolady takie na śniadanie i kolację się odkładało. Obiad, jakaś tam kawałek kaszy, jakiś tak wodnisty sos kawałkiem mięsa. To było dosyć ohydne, no ale przynajmniej człowiek nie się a nie roztył. Miało to swoje dobre strony. Kroiło się to specjalnie robioną kosą, się robiło z puszek, się wykroiwało nóż. Taka cała taka technika. Prąd był z tego, się kradło z żarówek i używało się do robienia grzałek. Grzałki robiły się z dwóch żyletek, które były przemycone. To działa naprawdę, bardzo, bardzo dobrze się grzeje. Całą wannę wody można zagrzeć w ciągu 5 minut takim urządzeniem. Oczywiście zużycie prądu jest takie, że trzeba bezpieczniki <laughs> pozmieniać, prawda? Na silniejsze. Na silniejsze. W więzieniu tam już były gwoździe wkładane zamiast bezpieczników. Wiadomo było, że to wszystko leci. Zresztą w internie nawet no, kiedyś drutu zabrakło i żeśmy prowadzili prąd w ten sposób, że drut szedł od żarówki i zabrakło nam drutu, więc żeśmy prowadzili to przez łóżko, na łóżko, a potem drugi drut szedł do drugiego końca łóżka, do właściwego urządzenia. No i jak człowiek nie daj Boże się dotknął łóżko jedną ręką, a kaloryfera drugą, to go nieźle trzepało. <laughs> Że BHP nie było przestrzegane u nas w celi. Tak, ale to jak mówię, to jest interna. Tutaj tam było gorzej, tam co 2 tygodnie mniej więcej był kipisz, wszystkie tam przetrząsano ludziom silniki, wszystkie kosy były zabierane. Szachy, no to trzeba było sobie lepić z chleba.
No, tam jakieś karty się robiło. No to pobyt w areszcie śledczym nie był przyjemny. To nie te czasy carskie, gdzie przecież więźniowie sobie zamawiali obiady w restauracjach. Przecież ludzie, że aresztant teoretycznie jest niewinny, prawda? Tak było za cara. Przecież jak była rewolucja w 1905 roku, to pozamykali im cele na noc, to był protest i strajk. Cele nie były zamykane na noc. Ludzie sobie chodzili jak chcieli. Jeden bohaterski rewolucjonista miał słaby wzrok, to mu lektorkę do czytania zamówiono, potem lektorka w ciąży zaszła od tego czytania, <laughs> więc się z nią ożenił. Ożenił i jako świeży małżonek został nawet <laughs> zwolniony na ślub. To były wtedy inne czasy. Wszyscy na tego cara narzekają, no to przecież był liberalizm nieprawdopodobny zupełnie. Ludzie wyrzekają na takie straszne, że Sybir, prawda, zsyłka. Otóż zsyłka na Sybir to po prostu car płacił za wakacje. Tam człowieka wywożono do guberni, nie wolno było z tej guberni, ta gubernia to był obszar 5 Polsk mniej więcej, nie wolno było z tej guberni wyjechać. Człowiek, car płacił mu za wynajęcie chaty, człowiek miał dostał do wynajmował sobie chatę u kogoś tam, prawda, mieszkał w tej chacie, pamiętam Daszyński, socjalista, pisze w pamiętnikach, że wszedłem do chaty, zobaczyłem rząd portretów carów i świętych. Powiedziałem, święci mogą zostać, carów won. Ta staruszka płacząc wynosiła z izby portrety carów. <laughs> No to, no, przecież to wszyscy, oni to robili te odkrycia, prawda, tam geografowie, geologowie, przecież tam pracowali. Oni byli przyjmowani przez gubernatora. Taki człowiek, zesłaniec, jeżeli był na jakimś poziomie kulturalnym, że nie każdy, to on bywał przyjmowany przez gubernatora jako człowiek z zachodu, prawda, przybył z Europy i tak dalej. On nie był ukarany. Zsyłka to nie była kara, to było, żeby oddzielić faceta, żeby nie rozrabiał carowi <laughs> w Polsce czy gdzieś tam. No, także ludzie w Polsce mają kompletnie wypaczone pojęcie o caracie, który był niesłychanie łagodnym systemem. Oczywiście co innego, ktoś bomby rzucał. A to wtedy nie była zsyłka, tylko kula u nogi i katorga w kopalni w Derczyńsku czy gdzieś tam, nie? Ale to zupełnie inna para kaloszy, to nie była zsyłka. To była katorga, odróżniajmy zsyłkę i katorgę. Jednej i drugiej była Syberii na ogół, ale to zupełnie co innego, to zupełnie co innego. Także tutaj było nieprzyjemne. Nie było żadnych obiadów z zewnątrz, obiady były ohydne, powtarzam, dosyć. Poza tym chlebkiem, który był jasnym punktem. Siedziałem, kiedyś była margaryna, tośmy dostawali czasami od pana Hermana Otto. To taka ciekawa historia. Alfred Otto. Dwa razy siedziałem w Białołęce i dwa razy trafiłem akurat na pana Otto. Podejrzewam, że po prostu był kapusiem, który donosił na nas. Z całą pewnością, jak potem się dowiedziałem, on był wybrany tutaj, jak były jakieś zamieszki, to on to był zastępca Kuczery, szefa Gestapo na Warszawę. I on pisał donosy na komunistów, bo przecież oni wszyscy, Gestapo współpracowało z komunistami podczas okupacji. I on był dowożony z więzienia, jak był jakiś tam 64, 68 rok, i pisał donosy na tych komunistów, z którymi współpracował, kiedy on był. On był On był zastępcą Kuczery i o dziwo nie został skazany na śmierć. To była dość ciekawa historia. Poznałem ją od niego częściowo potem ludzi. Otóż Alfred Otto, jako zastępca Kuczery miał dowódca wywiadu gestapowskiego. On w pewnym momencie aresztował taką organizację, nazywa się Miecz i Pług, coś takiego, nie pamiętam. No i między innymi była łączniczka tego układu, nie znam jej nazwiska. I on się w niej zakochał. No i zaproponował, że ją zwolni, oczywiście na zasadzie jego kochanki, a on jej też wpadł w oko. Ona miała upodobanie do policjantów czy do różnych takich. No i zgodziła się pod warunkiem, że on zwolni zatrzymanych jej ludzi. No to proszę zobaczyć, on ją wypuścił, żeby zadzwoniła do tego, czy może. Ona spytała szefa swojej organizacji, czy może, że tak powiem, z nim rozmawiać tego rozmowę na zasadzie takiej, że zwolni jego ludzi. On się zgodził. <laughs> Oto wypuścił tego jego ludzi i ona mieszkała i od tej pory zajmowali się bardzo ciekawym procederem. Mianowicie Otto za pieniądze zwalniał ludzi, od których ona brała łapówki za to za zwolnienie. <laughs> I tym się zajmowali. W wyniku tego, jak przyszli Sowieci, to nie można było tego Ottona skazać na karę śmierci, bo wszyscy twierdzili, że on ich nic, tylko ich zwalnia. Nie było żadnego, kto go zamordował, no bo zamordowani nie żyli, a zwolnieni świadczyli na jego korzyść, w wyniku czego dostał tylko dożywocie. No i ten... Ale to było tak, że on się ukrywał najpierw, bo on mógł wyjechać, on miał żonę w Hamburgu i on mógł wyjechać do rodziny, ale on odmówił, z kochanką, ona powiedziała, ona była Ślązaczką i że ona go ukryje. Rzeczywiście parę lat go ukrywała, a potem niestety, bo jak miała predylekcję do munduru, to poznała jakiegoś faceta, który się niestety okazał ubekiem. No i coś tak pisnęła nieopatrznie, no i facet doniósł i oto dostał dożywocie. Człowiek był twardy, od żony nie przyjmował paczek. Ja uważał, że jak ją zdradzał, to nie ma problemu. Od kochanki nie przyjmował paczek, ona mu przysyłała, odmawiał. Zdradziła go, to nie przyjmował, tylko miał paczkę z niemieckiego Czerwonego Krzyża. Taka pyszna margaryna była w tych paczkach, Boże, do dziś pamiętam. W porównaniu z tą margaryną komunistyczną, jaka była dobra margaryna była. Ach, nic, to se już nie wrati. No tak oczywiście można opowiadać różne rzeczy, ale to tak opowiadam takie bardziej barwne rzeczy, nie? Bo normalna rzeczywistość w areszcie jest smutna. No. Siedziałem na przykład dwa razy też z facetem. Jak on się nazywa? On już nie żyje. On potem, on był w ogóle tym Anarchistą w gruncie rzeczy, znaczy komunistą, tylko takim... Jak pierwszy raz się widziałem, to był maoistą. Pamiętam, jak go podpuszczałem, żeby krzyczał w okienko, niech żyje Mao Tse-tung. Prawda, tam gazety czytał i zawsze był się wściekał, mówił, że tutaj katastrofalna powódź w Chinach, a oni się cieszą z mówi, katastrofalna powódź, potworna powódź w Chinach. Następnego dnia w gazecie potworna susza w Chinach, to też dostał atak uśmiechu, <laughs> że wymyślają to w Chinach. No, Chiny są ogromnym krajem, więc w jednej części może być susza, w drugiej może być powódź, <laughs> jak najbardziej. No ale on w to nie wierzył. Potem został anarchokapitalistą i po wyjściu z więzienia on prowadził takie pisma detektyw, nowy detektyw, jakieś takie całą serię wydawnictw otworzył. No, nieźle, nieźle prosperował. Nawrócił się na normalność, komunizmu jakoś przeszedł po pobyciu przez kilka lat w więzieniu komunistycznym. Bardzo fajny facet. To jest ciekawe, że myśmy się dokładnie zgadzali, jeśli idzie o ocenę sytuacji. Tylko mieliśmy dokładnie przeciwne recepty, jak z tego wyjść, ale ocenę sytuacji mieliśmy identyczną z tym facetem, zupełnie. Także przecież myśmy czerpali wiedzę z innych zupełnie źródeł, prawda? A mieliśmy dochodzić do tych samych wniosków. No. Siedziałem z facetem, który siedział 13 lat bez wyroku. Teraz to nie ma, teraz się siedzi góra 8 lat bez wyroku. Wtedy było 13, rekord jeszcze do tej pory nie pobity, ale są areszty wydobywcze, niedługo pobiją pewno ten rekord. Pułkownik, którego nie wiedzieli, co z nim robić, bo skazać go nie chcieli, a wypuścić nie można było, więc tak siedział po prostu dla zasady, bo swój człowiek to pułkownik, prawda, wypuścić nie można, bo będzie psioczył, więc głupia sprawa, tak siedział sobie. No, z różnymi ludźmi siedziałem. Przesłuchania oczywiście jakieś tam były. Pamiętam, jak przekonywałem prokuratora, że ja nie działam przeciwko przyjaźni ze Związkiem Radzieckim, działam na rzecz przyjaźni ze Związkiem Sowieckim. Jeżeli ja chcę oderwać od Związku Sowieckiego Ukrainę i Białoruś, to stosunki z sąsiadem ma się gorsze niż z sąsiadem sąsiada. Jeżeli ja chcę oderwać Białoruś i Ukrainę od Związku Sowieckiego, to ja działam na rzecz polepszenia stosunków ze Związkiem Sowieckim, a nie pogorszenia. Jakoś prokuratora nie mogłem do tego <laughs> przekonać zupełnie. Nie pojął tej dialektyki. A przecież takie proste, nie? A kiedyś miałem to takie krótkie zatrzymanie. Potem miałem rozmowę z panią sędzią w sądzie takim, wtedy już kolegium orzekające, ale to była sędzina, była przewodniczącą. I padło pytanie, czy wyście usłuchali wezwania do rozejścia się? Na co powiedziałem grzecznie, że najpierw warto byłoby ustalić, czy ktokolwiek wzywał do rozejścia się. Pani sędzina na to, nieważne, czy ktoś wzywał, czy nie, ważne, czyście się usłuchali, czy nie. No więc uznałem, że dalsza dyskusja z panią sędziną <laughs> mija się z celem i pokornie przyjąłem wyrok w wysokości tam 500 złotych grzywny, czy coś takiego. Ciekawostka była taka, kiedyś mnie zatrzymali.
Bo zawsze śmiesznie zresztą było, bo byłem z psem w samochodzie i wypuszczali mnie w nocy, żebym mógł psa wypuścić z samochodu, żeby się nasiusiał. Z aresztu. Siedziałem na areszcie i wtedy był stan wojenny. Miałem samochód władowany literaturą. No i z bomby, czyli tryb, że tak powiem, jak się nazywa, tryb przyspieszony, coś takiego było. No i miałem prawo wyboru adwokata. Bo proszę sobie wyobrazić, że te ustawodawstwo stanu wojennego, ono było bardzo liberalne tak naprawdę. Ono oczywiście tam za próby tam buntu, rzucania bomb i tak dalej, to było surowo karało, ale było bardzo liberalne tak naprawdę. No i wolno było adwokata. No i wezwali taką sytuację. Mnie zamknięto w piątek wieczorem. No i w sobotę rano przychodzą mnie do sądu. Jest pusty sąd całkowicie. Pusty sąd. Jedyny sędzia dyżurny, który ma właśnie skazać. No ale ja żądam adwokata, konkretnie mecenasa Siły Nowickiego. No to jest poszukiwanie Siły Nowickiego, bo muszą go znaleźć. Ubek, który mnie pilnował na korytarzu, siedzę na korytarzu pustym, tak słoneczko świeci. Się denerwował, mówi, jak do pierwszej tego się nie znajdzie, to ja pana tutaj zostawiam sobie i idę. <laughs> Miałem nadzieję, że się nie znajdzie, ale znalazł się pan mecenas. Nie Siła Nowicki, przepraszam, Olszewski, mecenas Olszewski. Znalazł się mecenas Olszewski. No i zaczyna się rozprawa. Tu mnie prokurator skarży, prawda, z tego trybu przyspieszonego. Ja mówię, panie mecenasie, ten tryb przyspieszony przecież można obalić. Cicho pan siedź. Siedzę, cicho. Dalej mi grożą jakieś potworne kary w tym trybie przyspieszonym. Ja mówię, panie mecenasie, przecież to można... Cicho pan siedź. No siedzę cicho. Zostałem skazany na jakieś 10 lat, na jakieś 10 lat, że tak powiem. No i wychodzimy razem z mecenasem, bo wyrok jest nieprawomocny. Mecenas mówi tak, widzisz pan, gdybyśmy obalili ten tryb przyspieszony, to pana wsadzili do aresztu i siedziałbyś pan pół roku do rozprawy przed sądem normalnym. A tak jesteś pan skazany, ale wyrok jest nieprawomocny, wypuścili pana, zaraz się odwołamy <laughs> i wygramy. Rzeczywiście tak było. <laughs> Także ja bym jak głupi, gdybym nie miał adwokata pana Olszewskiego, to jak głupi bym obalił ten tryb przyspieszony i bym siedział. <laughs> Także trzeba było znać kruczki. Przecież była taka sytuacja, przecież mnie zamknięto kiedyś z ogromną literaturą, mnie zamknięto, sypnięto mi drukarnię. Znaczy nie drukarnię, tylko magazyn. Były dwie ciężarówki książek. Głównie wtedy mieliśmy 1984 i mieliśmy Gilasa nową klasę w dużych ilościach, ale oprócz tego była zakupa innych książek mojego wydawnictwa, które notabene był nawet rok, żebyśmy więcej wydawali niż Nowa. A oczywiście o nas w ogóle nie mówi w naszym wydawnictwie kompletnie. Czy więcej tytułów. A tam ogromny napad był tego i to wpadło. No i zostałem internowany, prawda? No i wtedy akurat, to było w stanie wojennym, jak już mówię. No i tam po pół roku tam wyszedłem.
Chyba była amnestia na 22 lipca czy coś takiego. Wyszedłem, no i jest sprawa sądowa i prokuratora mnie tutaj przesłukuje wojskowa, która orzekła, zgodnie z prawdą, że są to wydawnictwa oczywiście nielegalne, ale ponieważ nie wzywają do obalenia siłą ustroju, nie wzywają do strajku, demonstracji i tak dalej, to nie jest to w ogóle przestępstwo, tylko wykroczenie. Zwróćcie uwagę, że to naprawdę było liberalne wtedy ustawodawstwo. No i to idzie pod kolegium orzekające. No to kolegium orzekające niech idzie, ale zanim to wszystko dotarło do kolegium, to minął rok. Ja pół roku siedziałem w internacie, prawda, i tak dalej. A po roku wykroczenia się przedawniają. No to poszedłem do kolegium orzekającego i zażądałem papierka, że jestem uniewinniony. Słuchaj, dostałem taki papierek. Mając papierek w ręku, poszedłem na policję, że zażądałem oddania mi wydawnictw nielegalnych. <laughs> Więc oni połowę tam rozkradli między siebie, ale po 2 tygodniach mi oddali. Proszę taką scenę. Jest ciężarówka ubecka załadowana tymi materiałami. Ja im każę to sobie złośliwie kazałem odwieźć do Józefowa. No i teraz tak. Ja swoim maluchem jadę, ubeczka, która mnie aresztowała, zresztą ta sama, siedzi koło mnie, no, a za nami jedzie ta półciężarówka pełna wydawnictw nielegalnych. Jedziemy, zajeżdżamy na stację benzynową, mi się benzyna kończyła, wtedy tam były, no i jadę do pompiarza, on odruchowo chce mi nalać do pełna. Mówię, nie, według kartki, bo jadę z bezpieką. Ten biedny pompiarz, tam się ręka trzęsła, <laughs> nalewał tę benzynę. No. Zaparkowałem, no jedziemy dalej. Na Grochowie, na Rogatkach. Kontrolę, ja mówię do mojej ubeczki. Tylko, żeby nie było kontroli, przecież wieziemy nielegalną literaturę. Ona zbladła autentycznie, powiedziała, panie, tylko nie powiedz pan tego w złą godzinę, ale na szczęście nas nie zatrzymali. I oni własnoręcznie mi wyładowali to wszystko. Pakowali do domu, każdemu dałem, wręczyłem jeszcze potem po książce. <laughs> Także stosunki były <laughs> dość oryginalne wtedy. Wtedy. Na przykład w stanie wojennym zostałem jako wydawca nielegalnej literatury przyjęty do Stowarzyszenia Wydawców Polskich. Na przykład. <laughs> Ale przede mną przyjęty został Mirek Chojecki. Przede mną. Także widać było, że ten ustrój się rozłaził w szwach. W szwach i ten, i naprawdę gdyby tam ktoś nad tym wszystkim panował w tym stanie wojennym, gdyby zrobił naprawdę reformę gospodarczą, gdyby przecież tam ludzie Jaruzelskiego chcieli zrobić ten prom, taką niby prawicową rzecz, która popiera ten zamach stanu Jaruzelskiego. No ale jak można było poprzeć, jak tam się po 2 dniach zapisywało tam z milion różnych szuj z Towarzystwem Przyjaźni Polsko-Sowieckim na czele. <laughs> Jak można było do tego zapisać i poprzeć? Nikt nad tym nie panował, niestety. I Przecież, bo ja wtedy z SD wystąpiłem, przecież byłem członkiem SD. Ja wystąpiłem z SD, przecież szansa była dla SD ogromna. Jaruzelski w zamian za poparcie go takie szczere, zamachu stanu, to mógł tam ustąpić, zrobić liberalizację, zresztą potem zrobił, prawda, reformę Wilczka. Ale u nas ta cała partia to tak drżała, że w ogóle... I w końcu moja partia SD zagłosowała za ustawą o pasożytnictwie. Ustawą, która kazała więzieniom, za to, że się nic nie robi. No to wystąpiłem z SD, bo już uznałem, że jak to, że głosowali za stanem wojennym, to ja rozumiem, ale bo musieli, prawda, jasne, ale że głosować za ustawą o pasożytnictwie partia liberalna, to wystąpiłem z tego SD. Już tam no, moja noga nie podstała, ale żałuję, bo naprawdę, słuchajcie, przecież gdyby wtedy, w tym 9 milionach członków Solidarności, tam co dziesiąty miał poglądy mniej lub bardziej liberalne. Ja mówiłem, zapiszcie się do SD. Byśmy mieli 900 tysięcy członków, SD samo miało 100 tysięcy. Byśmy mieli legalną partię, która mogła sobie legalnie działać, naprawdę. Ale wtedy Solidarność mówiła, że to jest robota rozbijacka, że my czapkami nakryjemy, no to nakryli. Nakryli czapkami. Że niestety racjonalne argumenty wtedy nie działały zupełnie. Była taka zapiekła nienawiść, prawda, ale z drugiej strony musicie Państwo wiedzieć, że przecież myśmy siedzieli w internacie, a jednocześnie w Jabłonnie trwały rozmowy ekspertów partyjnych z ekspertami Solidarności. Cały czas trwały. Prowadził je pułkownik Kwiatkowski, ten szef, ten, który założył COBOS. Centrum Badania Opinii Społecznej. Także to sytuacja była znacznie bardziej skomplikowana. Niech się potem ludzie się dziwią, jak to było, że papież, prawda, przyjmował Jaruzelskiego i go forował. No tak, bo wbrew temu, co się myśli, Jaruzelski nie był ani geniuszem, który tam ratował gospodarkę, ani nie był diabłem, który mordował nas wszystkich, tylko był po prostu generałem, który <laughs> widział, że się tylko wali i chciał zrobić porządek. <laughs> Nie miał pojęcia o gospodarce, nie miał pojęcia o polityce zupełnie. Ogrywali go jak dziecko kompletnie. Także to był w ogóle purytanin, całował kobiety w rączkę, bardzo kulturalny pan. Kiedyś pamiętam, byłem na przyjęciu w ambasadzie brytyjskiej. Patrzę, w kącie, w załomie, tak, orkiestra gra, słoneczko świeci, prawda, piękna szkocka orkiestra na kobzach, prawda, koktajle w rękach. I w załomie żywopłotu stoi sobie generał Jaruzelski, przyparty, że tak powiem, do muru, bo nie wpuszcza, jakiś facet z kieliszkiem w ręku, nie daje mu wyjść z tego, coś tam do niego gada. Widać, że Jaruzelski chce wyjść, ale to jest grzeczny, on nie powie mu odpieprzę pan. Więc podchodzę ratować pana generała i co się okazuje? Ten człowiek, który go trzyma w kącie i nie puszcza, to jest generał Skalski, ten słynny pułkownik z bitwy o Anglię, który jest kompletnie pijany i namawia generała Jaruzelskiego, żeby się zapisał <laughs> do samoobrony.
Także takie są różne zabawne sceny. Ludzie sobie nie zdają sprawy z tego, jak to wyglądało naprawdę, bo jedni sobie myślą, że tacy ludzie myślą, że mieli 20 lat, to PRL było piękne, bo się było młodym, nie? Że ten cudowny był ten PRL, mlekiem miodem płynął, każdy wyjeżdżał na wczasy i tak dalej. Natomiast młodzież dorasta w przekonaniu, że tam nic, tylko wszystkich wsadzano do kryminału i jeden wielki obóz koncentracyjny i tak dalej. Otóż jedno i drugie jest absolutną nieprawdą. Był to normalny kraj, tylko niestety socjalistyczny.